Pojęcie rozumu tu jest rozumiane bardzo szeroko, bo rozum nie ma charakteru czysto indywidualnego i nie jest to tylko i wyłącznie no, jakaś taka umiejętność na przykład logicznego myślenia czy poprawnego wnioskowania. Rozum ma charakter jakby publiczny. Kant był wielkim zwolennikiem na przykład wolności opinii i takich działań, które nazywamy opiniotwórczymi. My bardzo często mylimy wypowiedzi eksperckie, czyli osób, które wiedzą pewne rzeczy, od wyrażania opinii. Otóż każdy ma prawo wyrażać opinię na każdy temat, nie każdy ma wiedzę na każdy temat, ale właśnie wyrażanie opinii na każdy temat, co jest naszym obywatelskim prawem, tworzy tę przestrzeń publiczną, dzięki której możliwa jest polityka i dzięki której możliwa jest władza. Świętujemy różnych filozofów, ale Kant jest rzeczywiście ważny, bo to jest największy filozof oświecenia. A oświecenie to jest taka epoka, którą doskonale w tekście Co to jest oświecenie wyraził Kant, mianowicie epoka dojrzałości, w której e, powinniśmy mieć odwagę być niezależnymi. Sapere aude mówił, e, mówił Kant, czyli po prostu porzucić wszystkie wsporniki, które mamy, religię, różne autorytety, przesądy, skłonności również. Więc to jest takie wezwanie do odważnego, samodzielnego myślenia, do myślenia w ogóle. Kant jest w ogóle nauczycielem myślenia i mimo że jego dzieła są niesłychanie trudne dla zwykłego człowieka, to to jest świetna gimnastyka umysłu, naprawdę, więc polecam. Druga sprawa to jest jego przesłanie moralne. W bardzo skomplikowany sposób sformułował on dosyć prostą zasadę, mianowicie, że tak powinniśmy postępować, jakbyśmy chcieli, żeby nasze postępowanie obowiązywało wszystkich. Ja myślę, że dzięki Kantowi mamy w ręku taki prosty przepis działania. Zastanówmy się, czy to, co chcemy teraz zrobić, chcielibyśmy zarazem, jako istoty rozumne, żeby stało się prawem obowiązującym wszystkie istoty rozumne. Myślę też, że Kanta stosunek do religii jest interesujący, a i dzisiaj można by go bardzo wykorzystać. Mianowicie był przeciwko jakby religii dogmatycznej, był człowiekiem wierzącym, ale uważał, że ważniejsza jest religia refleksyjna, ta, która związana jest z prawdziwą wiarą i niezależnością w istocie rzeczy, albo też braniem przykładu z takich postaci jak Jezus, ale był absolutnie obok Kościoła i obok takiej rachunkowości zasług, jaka w Kościele, jaka w Kościele ma miejsce. Był też filozofem radykalnej nadziei, nadziei na to, że kiedyś, mimo że tutaj w życiu doczesnym nie doświadczamy szczęścia, będąc dobrymi ludźmi, to nasza dobroć i nasza obowiązkowość zostanie wynagrodzona dzięki sprawiedliwemu Bogu. Ale to nie było najważniejsze. Najważniejsze było, jak się stać lepszym człowiekiem w dzisiejszym świecie. Lepszym człowiekiem, czyli tak naprawdę dobrym człowiekiem, czyli takim, który dzięki wewnętrznemu przymusowi, wewnętrznemu przymusowi stosuje się do prawa, a nie do własnych skłonności, namiętności, słabostek i tak dalej.